Rusza generalny remont wiaduktu w ciągu ulicy trzydziestego Stycznia. Mieszkańców Tczewa czeka sporo utrudnień, bo przez najbliższe pół roku obiekt będzie zamknięty zarówno dla ruchu pieszego, jak i kołowego.
Temat wiaduktu był poruszany już dziesięć piętnaście lat temu. Miała powstać południowa obwodnica miasta Tczewa. Tamte sprawy gruntów są jeszcze nieuregulowane, niepoprzekazywane. Jeżeli chcemy, żeby ten wiadukt mógł w ogóle służyć mieszkańcom naszego miasta, powiatu, musieliśmy zadbać, chcieliśmy go przebudować. Środki były zbyt wysokie, skończyło się na remoncie. Firma, która wygrała ten przetarg, jest znaną firmą z doświadczeniem i myślę, że po wykonaniu tego remontu dalsze dwadzieścia dwadzieścia pięć lat będziemy mogli korzystać w pełni z normalnego tonażu i w takiej jakości, jakiej byśmy sobie życzyli. Namawiam wszystkich mieszkańców do zapoznania się z organizacją ruchu, która jest przygotowana, wszelkiego rodzaju strony, czy powiatowe, informacje w Urzędzie Miasta, w, u przewoźników. Wszędzie można się zorientować, jak to będzie wyglądało, którymi drogami będzie można objeżdżać, ułatwiać sobie. Przede wszystkim chodzi o mieszkańców osiedla Witosa i tą część przemysłową ulicy trzydziestego Stycznia. Potrwa ten remont pół roku. Niestety przez pół roku będzie on wyłączony z ruchu. Nie udało nam się inaczej tego zorganizować. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, być może ten termin będzie skrócony do pięciu, czterech miesięcy, ale na dzień dzisiejszy mówimy o półrocznej przerwie w funkcjonowaniu wiaduktu.
Starostwo przeznaczy na to zadanie trzy miliony siedemset tysięcy złotych. Zadanie jest dofinansowane w ramach ósmej edycji Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych. Remont wiaduktu spowoduje również zmiany w komunikacji miejskiej. Na trasy zamiast linii dwa i dwanaście wyjadą linie zastępcze R dwa, R dwanaście i R czternaście.